Przyjechałem tutaj do Słupska z duszą na ramieniu, ponieważ pracuję z tym zespołem od 5 lipca, ale w sumie jesteśmy razem od tygodnia. Bardzo ciężko przebrnęliśmy przez ten okres przygotowawczy. Przez 2 tygodnie było nas 5-6 na treningach, następny tydzień było nas 7-8 i tak jak mówiłem wcześniej, od tygodnia jesteśmy ze sobą. Na dobrą sprawę rozegraliśmy bardzo mało sparingów, ponieważ 2-3 sparingi z zespołami z wyższej półki, z Kotwicą, z Błękitnymi i akurat z Celiotką, przepraszam, z Leśnikiem Manowo musieliśmy odwołać. Nie ukrywaliśmy tego ze względów kadrowych. Rozegraliśmy w sumie 2 sparingi i tutaj, tak jak mówiłem, wielka niewiadoma. Udało nam się dzisiaj wygrać. Gdzieś tam zdecydowało chyba o tym to, że gdzieś tam to doświadczenie zdobyte w poprzednich sezonach w trzeciej lidze przyniosło nam dzisiaj sukces, chociaż mecz był bardzo wyrównany. No jedna bramka zdecydowała o tym, że to dzisiaj my się cieszymy ze zwycięstwa. Idziemy właśnie teraz na obiad i no, na pewno będziemy się cieszyli, tak, w szatni, no bo jest z czego. Bardzo zależało nam na tym, żeby tą inaugurację zacząć optymistycznie, czyli zwycięstwem. Każdy punkt byśmy tutaj przyjęli z pokorą. Udało się zdobyć 3. Przykro, że to akurat z moim zespołem, w którym tutaj spędziłem 28 lat. No ale no co, takie jest życie.